Dziś w tej porannej modlitwie przypomnimy sobie razem o żywej obietnicy. Bóg przywraca marzenia, które myślałeś, że zostały utracone. Nieważne, ile czasu minęło, ani jak trudne były dni. Bóg w swojej nieskończonej miłości i miłosierdziu nadal ma moc, by napisać Twoją historię na nowo i rozpalić w Tobie nadzieję, która wydawała się zgaszona. Słowo Boże uczy nas w Księdze Joela, rozdział dwa, werset dwadzieścia pięć, że On potrafi przywrócić lata, które zostały pochłonięte. Nie mówimy tutaj tylko o przemijaniu dni, ale o tym, co zostało skradzione z Twoich marzeń, o szansach, które zdawały się zniknąć po drodze, o radościach, które życie próbowało zdusić. Dziś, przez tę poranną modlitwę, jesteś wezwany, aby powstać w wierze i zaufać, że Bóg nadal działa, nawet jeśli Twoje oczy nie potrafią tego zobaczyć. Wielu nosi w sercu zapomniane obietnice, porzucone projekty, otwarte rany po nieudanych próbach. Życie ze swoim bólem i nieprzewidywalnością często sprawia, że wierzymy, iż jest już za późno, że to, co najlepsze, już minęło. Ale Słowo Boże mówi, że On czyni wszystko nowym. To modlitwa o przywrócenie marzeń, modlitwa, by Twoje serce znów zaczęło wierzyć w niemożliwe. W tej chwili porannej modlitwy chcę, abyś pozwolił obecności Boga dotknąć najskrytszych miejsc Twojej duszy. Tych miejsc, gdzie przestałeś wierzyć, gdzie zagościła wątpliwość, gdzie nadzieja umilkła. Nie bój się odsłonić swoich ran przed tym, który uzdrawia. Bóg specjalizuje się w przemienianiu łez w świadectwa, porażek w zwycięstwa, porwanych stron w nowe historie wiary. Poranna modlitwa to nie tylko rytuał, to spotkanie z Bogiem, który porusza niebo i ziemię, aby spełnić swoje słowo w Twoim życiu. Za każdym razem, gdy klękasz, za każdym razem, gdy otwierasz swoje serce, siejesz na żyznej glebie. Nawet jeśli teraz nie widzisz owoców, nawet jeśli okoliczności się nie zmieniły, wiedz, że Bóg działa w niewidzialnym. Twoja dzisiejsza poranna modlitwa ma cel – przywrócić to, co strach, smutek i rozczarowanie próbowały zniszczyć. Boża odnowa nie jest częściowa, ona jest pełna. On nie tylko oddaje marzenia, On je odnawia, udoskonala i przemienia w coś jeszcze lepszego, niż sobie wyobrażałeś. Dlatego dziś, oddając się tej porannej modlitwie, porzuć każdą myśl o porażce. Pozwól, aby Słowo Boże było ziarnem nadziei w tobie. Gdy światło dnia ogarnia niebo, niech światło Boga zacznie również oświetlać zapomniane zakamarki twojej duszy. Może uwierzyłeś, że twoje najlepsze dni są już za tobą. Może zaakceptowałeś kłamstwo, że już nic się nie da zrobić. Ale Bóg, Bóg tej porannej modlitwy, Bóg, który obiecał przywrócić stracone lata, jest tu teraz, aby powiedzieć ci, że jeszcze coś nowego jest dla ciebie przygotowane. Nie chodzi tylko o odnowienie dawnych marzeń. Chodzi o wejście w nowy czas, w którym chrześcijańska nadzieja jest umacniana, a wiara staje się niezachwiana. Dziś rano, gdy modlimy się razem, pozwól, by Słowo Boże rozpaliło w Tobie na nowo wiarę, którą myślałeś, że utraciłeś. Pozwól, by głos Ducha Świętego przypomniał Ci. Marzenia, które zrodziły się w Twoim sercu, narodziły się najpierw w sercu Boga. W komentarzach poniżej zostaw swoją prośbę modlitewną dotyczącą konkretnej dziedziny lub kogoś, kogo kochasz. Jeśli wolisz, napisz: módl się za mnie. Będziemy się za Tobą wstawiać z miłością, jak prawdziwa wspólnota wiary, bo kiedy modlimy się razem, niebo się otwiera, zstępuje pokój, a cuda zaczynają się dziać. To dopiero początek tego momentu porannej modlitwy, a to, co Bóg chce wylać na Twoje życie, jest większe, niż możesz sobie wyobrazić. Panie, w tej porannej modlitwie stajemy przed Twoją świętą i potężną obecnością. Uznajemy, że Ty jesteś Bogiem, który czyni nieskończenie więcej niż to, o co prosimy lub co myślimy. Uznajemy, że często w naszej wędrówce czujemy się zniechęceni, jakby marzenia, które kiedyś pielęgnowaliśmy, zostały pogrzebane pod gruzami bólu, oczekiwania i rozpaczy. Ale dziś w tej modlitwie trzymamy się Twojego słowa, które zapewnia nas, że jesteś specjalistą w przywracaniu tego, co uznaliśmy za martwe. Ojcze, wołamy w tej porannej modlitwie o przywrócenie marzeń, które z powodu życiowych okoliczności zostały porzucone. Wiemy, że nasze ludzkie ograniczenia często sprawiają, że poddajemy się zbyt wcześnie, ale Twoje słowo przypomina nam, że Twoje myśli są wyższe niż nasze myśli, a Twoje drogi są wyższe niż nasze drogi. Ty nas nie opuszczasz, nie zapominasz o obietnicach, które zasiałeś w naszych sercach. W tej porannej modlitwie oddajemy Ci, Panie, każde zmęczone serce, każdą przygnębioną duszę, każdy przeciążony umysł, który myślał o rezygnacji. Prosimy, aby Twój Święty Duch teraz tchnął życie w te marzenia. Niech każdy duch porażki, każda myśl o niezdolności, każdy paraliżujący lęk zostanie teraz usunięty w imieniu Jezusa. Niech każdy, kto modli się z nami dziś rano, poczuje Twój dotyk odnowy przenikający jego historię. Boże, prosimy, aby nadzieja została dziś rozpalona na nowo. Nawet w obliczu najtrudniejszych okoliczności niech wiara nie zgaśnie. Pamiętamy Twoje słowo, które mówi, że wiara jest pewnością tego, czego się spodziewamy i dowodem rzeczy niewidzialnych. Nawet jeśli jeszcze nie widzimy spełnienia, decydujemy się wierzyć, bo wiemy, że Ty jesteś wierny, by spełnić to, co obiecałeś. Nieważne, ile czasu minęło, nieważne, jakie przeszkody pojawiły się na drodze, Ty nadal masz wszystko pod kontrolą. W tej porannej modlitwie ogłaszamy, że marzenia, które pochodzą od Ciebie, nie umierają. Mogą przechodzić próbę czasu, napotykać opór, być pogrzebane przez zmęczenie, ale we właściwym czasie zmartwychwstaną dzięki Twojej potężnej ręce. Przywróć, Panie, odwagę do marzenia. Odnów chęć do walki. Przywróć entuzjazm, który został utracony. Rozpal na nowo pasję do projektów, które narodziły się w Twoim sercu, zanim jeszcze zostały zasiane w naszym. O Boże, podnieś upadłych, wzmocnij słabych, oświeć tych, którzy są w ciemności. Niech ta poranna modlitwa będzie jak delikatny powiew na pustyni, niosący nadzieję tam, gdzie był tylko smutek. Niech ten, kto już nie wierzył, że może zacząć od nowa, dziś poczuje Twoją obecność wspierającą każdy krok. Niech obietnice ukryte głęboko w sercu znów zakwitną, bo Słowo Boże jest żywe i skuteczne i nic nie może udaremnić Twoich planów. Panie, dziś rano zrywamy każde słowo klęski wypowiedziane nad naszymi marzeniami. W imieniu Jezusa unieważniamy każde wyroki porażki i stagnacji. Ogłaszamy, że nasze marzenia, zgodne z Twoją wolą, będą się rozwijać. Niech uśpione posługi zostaną przywrócone. Niech złamane relacje zostaną uzdrowione. Niech zapomniane powołania zostaną odkryte na nowo. Niech zakopane talenty zostaną ponownie wykorzystane dla Twojej chwały. Prosimy także w tej porannej modlitwie o mądrość, by rozpoznać Twój czas. Często nie rozumiemy procesu i ogarnia nas niepokój, ale dziś prosimy o cierpliwość w oczekiwaniu, wiarę, by nie rezygnować i posłuszeństwo, by dalej ufać. Pragniemy kroczyć w rytmie Twojego ducha, nie spiesząc się ani nie zniechęcając, ale wierząc, że Ty zawsze wiesz, co jest dla nas najlepsze. Każde słowo tej porannej modlitwy jest ziarnem zasianym na żyznej glebie. Wierzymy, że nawet jeśli wieją wiatry, nawet jeśli nadciągają burze, ziarna zasiane przez wiarę wykiełkują we właściwym czasie. Żniwo odnowy będzie obfite, a marzenia, które wydawały się martwe, ożyją z jeszcze większą siłą i pięknem. Dlatego dziś rano oddajemy nasze lęki, frustracje i ograniczenia w Twoje ręce. Prosimy, byś zamienił nasze łzy w uśmiech, nasz niepokój w pokój, nasze wątpliwości w odnowioną wiarę. Wiemy, że kiedy oddajemy Ci nasze marzenia, one nie umierają, są przekształcane dla jeszcze większego celu, niż mogliśmy sobie wyobrazić. I tak, z otwartym sercem i odnowioną wiarą dzięki Twojemu słowu, kontynuujemy tę poranną modlitwę, pewni, że najlepsze dopiero przed nami. Pewni, że Bóg, który rozpoczął dobrą pracę, jest wierny, by ją dokończyć. Trwamy przed Tobą, spragnieni więcej Twojej obecności i pewni, że odnowienie już się rozpoczęło. Jeśli ta modlitwa dotknęła Twojego serca, Jeśli wierzysz, że Bóg odnawia Twoje marzenia i rozpala Twoją nadzieję, zapraszam Cię, byś napisał Amen w komentarzu. Twoja interakcja jest aktem wiary, potwierdzeniem tego, co Duch Święty właśnie teraz działa w Twoim życiu. A jutro o szóstej rano spotkamy się ponownie na kolejnym wyjątkowym czasie modlitwy i Słowa Bożego. Zapraszam Cię, byś trwał w tej codziennej, duchowej podróży, szukając Pana od samego świtu, oddając każdy nowy dzień w Jego ręce. Teraz jesteś częścią tej wspólnoty wiary, miejsca, gdzie każdego dnia odnawiamy nasze siły, naszą nadzieję i nasze zaufanie do Boga. Subskrybując i włączając powiadomienia, będziesz otrzymywać codzienne modlitwy, które wzmocnią Twoją wiarę i pomogą Ci rozpocząć dzień z Bożym prowadzeniem. Zostaw również polubienie, by to słowo dotarło do jeszcze większej liczby serc. Niech pokój, który przewyższa wszelki rozum, strzeże Twojego serca dzisiaj i prowadzi Cię z pewnością, że Bóg, który obiecał odnowić, jest wierny, by spełnić każdą obietnicę. Niech Bóg Cię błogosławi.